Trenerze, serdecznie gratulujemy wygranej w Suwałkach. Proszę pana o ocenę tego, tego meczu.
Dzień dobry Państwu, dziękujemy. Obawialiśmy się tego meczu. Takie mecze są bardzo trudne. Dla nas bardziej, bo wiedzieliśmy o tym, że i Odra, i Chro-, i Chrobry zdobyły punkty. Znów startowaliśmy ze strefy spadkowej. Ale udało się. Dobrze zaprezentowaliśmy się w pierwszej połowie. Druga połowa niestety nam nie wyszła. W konsekwencji Wigry strzeliły dwie bramki. Cieszę się, że zespół dobrze zareagował. Odpowiedział jedną z bramek. To uspokoiło mecz. No i są trzy punkty u nas, co jest bardzo ważne. Przy okazji chciałbym podziękować wszystkim dobroczyńcom. Dzięki nim jest cały czas w nas wiara, cały czas jesteśmy blisko tego upragnionego utrzymania. Mam nadzieję, że wszyscy dalej będą nam pomagali i będziemy ten wózek razem ciągnęli do, do przodu. Dziękuję.
Jakie elementy były decydujące, że wygraliście? Co, co, co zdecydowało?
Przede wszystkim to, że Wigry Suwałki są zespołem, który chce grać w piłkę, chce rozgrywać poprzez wiele podań. Uczulaliśmy na to zawodników, chcieliśmy tą piłkę odebrać i w pierwszej połowie zrobiliśmy wszystko, żeby te podania przeciąć i żeby zdobyć bramkę. W drugiej połowie niestety zagraliśmy troszeczkę niżej. Może to wynikało z tego, że opadliśmy z sił. Przeanalizujemy to wspólnie z sztabem i będziemy wiedzieli, dlaczego tak się stało.
Wzrosły wasze szanse na pozostanie w tej lidze. Uwierzą w to zawodnicy?
My wierzymy cały czas, bo no jak dzisiaj Państwo widzieli, ten zespół się nie poddaje. Chłopcy są zdeterminowani, chcą pokazać swoje umiejętności, chcą walczyć dla tego klubu, dla tego miasta, więc no cały czas realnie myślimy o tym, że możemy utrzymać się w tej lidze.
Dziękuję serdecznie, raz jeszcze gratuluję.
Dziękuję ślicznie, do zobaczenia.
Panie trenerze, uprzejmie pana proszę o podsumowanie tego spotkania.
Przede wszystkim chcę pogratulować Bełchat, drużyny Bełchatów trzema punktami z naszej strony. No co, po prostu byliśmy słabsi, nie? Byliśmy słabsi i, i, i tyle, no co mogę mądrego powiedzieć, nie? No szkoda bardzo, ale niby walczymy, niby tego, ale coś, coś brakuje, nie? Co przeciwnik strzela do bramki, wszystko pada, nie? I, i może coś by tam jakby Gojko strzelił bramkę, miał, miał, miał dobrą, dobrą sytuację, może coś tam ten.
W przerwie porozmawialiśmy, no to, że, że, że nie, nie, nie możemy się podać tak, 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 tak łatwo i wyszliśmy z wiarą taką, żeby już poszukać tej bramki i, i ona padła, potem mieliśmy poprzeczkę, może ta poprzeczka jakby znowu nic nie chce wpaść. Można byłoby ratować, ale co tu dużo, dużo mówić i ten, po prostu byliśmy słabsi.
Panie trenerze, jak pan to widzi? Co może się wydarzyć z piłką w Suwałkach? Co będzie dalej? Bo już jakby Wigry nie zostaną na zapleczu Ekstraklasy. To, to gdzie będą grały?
No trudno, trudno mi na to, na to pytanie odpowiedzieć, to, to i chyba nie do mnie to pytanie, no trzeba, trzeba są, są władze klubu i co no.
Z kim pan będzie przygotowywał się do kolejnego meczu? Bo trzeba rozgrywki dokończyć.
Nie, no to wiadomo, że trzeba, nie, no ale jak mówię, no to pytanie nie, nie, nie do mnie, nie, nie, nie do mnie, bo, bo jak wiemy, no to chłop, niektórzy chłopaki mają kontrakty, niektórzy się, już się kończy i musimy poczekać te kilka dni, jakie będą decyzje góry i, i wtedy będzie wiadomo.